Starogardzkie Centrum Kultury przygotowuje się do kolejnej ważnej inwestycji, albowiem najważniejszej placówce kulturalnej w mieście udało się pozyskać dofinansowanie na remont mocno wysłużonej już sali widowiskowej.
Od trzech lat właściwie, bo od dwa tysiące jedenastego roku staramy się o dofinansowanie na modernizację sali widowiskowej. I z ogromną radością mogę Państwa dzisiaj poinformować, że uzyskaliśmy takie dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Aplikowaliśmy co prawda o trzysta tysięcy złotych, które miało stanowić pięćdziesiąt procent całej inwestycji, ponieważ ten projekt opiewa na kwotę ponad sześciuset tysięcy złotych. Ale myślę, że to nie jest złe, jeżeli uda nam się uzyskać dofinansowanie z samorządu lokalnego, z miasta w wysokości trzystu tysięcy złotych plus nasze trzydzieści tysięcy, które mamy zabezpieczone na te środki, to myślę, że za kwotę czterystu osiemdziesięciu tysięcy złotych po przetargach będziemy w stanie zrealizować ten projekt.
Modernizacja sali widowiskowej jest niezwykle istotną inwestycją dla funkcjonowania Starogardzkiego Centrum Kultury.
Istnieje olbrzymia potrzeba społeczna, aby tą salę zmodernizować, jako że rokrocznie przez tą właśnie salę, przez to pomieszczenie przewija się blisko czterdzieści tysięcy ludzi, którzy w różny sposób wykorzystują to pomieszczenie.
Prace modernizacyjne sali widowiskowej S C K otworzą zdecydowanie szersze możliwości przy organizacji różnego rodzaju imprez.
No, prace modernizacyjne przewidują oczywiście wymianę podłogi, wymianę ścian, obniżenie sufitu, yy, cóż jeszcze, powiększenie sceny, założenie kotar scenicznych, tak żebyśmy mogli jak gdyby wykorzystywać ją również na działania teatralne, zamontowanie nagłośnienia, stałego nagłośnienia wysokiej jakości konsolety cyfrowej, która będzie pozwalała nam również dokonywania nagrań tutaj na tej sali. Także chcielibyśmy również, bo tak jest w projekcie i mam nadzieję, że starczy na to pieniędzy, zamontować tutaj kamery, które pozwolą transmitować lub retransmitować to wszystko, co się będzie działo w Starogardzkim Centrum Kultury. W projekcie jest oświetlenie LEDowe całego pomieszczenia, czyli z całej sali widowiskowej, które będzie jak gdyby umożliwiało nam kreowanie scenografii czy wystroju tego sali poprzez światło. Kilkanaście tysięcy możliwości ustawienia świateł LEDowych w tym pomieszczeniu może sprawić, że będziemy tu organizowali przeróżne imprezy, przeróżnego rodzaju działania artystyczno-społeczne i tym światem będziemy mogli oczywiście dużo jak gdyby sobie pomóc. Otóż do tego chciałbym również dodać, że jak gdyby modernizując tą salę pod względem audiowizualnym, będziemy mogli otworzyć nowe pracownie, pracownie, które będą jak gdyby polegały na użyciu współczesnych narzędzi, czyli laptopów, czyli rzutników multimedialnych i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to się spotka z dużym zainteresowaniem, chociażby wśród ludzi młodych. Także teraz jak gdyby wszystko w rękach pana prezydenta i radnych Rady Miasta, którzy, mam nadzieję, również widzą potrzebę, aby tą salę zmodernizować, jako że sami również z niej korzystają.
Dyrektor Starogardzkiego Centrum Kultury zakłada, że jeszcze w tym roku zmodernizowana sala widowiskowa zostanie oddana do użytku.
Po uzyskaniu dofinansowania y, będziemy mogli rozpocząć prace, które będą polegały na tym, że w najbliższym czasie ogłosimy przetarg na wykonanie tych wszystkich robót. W harmonogramie działań jak gdyby wejście w tą salę już takie, które pozwoli jak gdyby na rozpoczęcie modernizacji, to jest końcówka maja, początek czerwca. Chcielibyśmy, aby wszystkie prace zakończyły się najpóźniej do początku września, kiedy będziemy rozpoczynali nowy rok szkolny, gdzie wiecie Państwo, że młodzież tutaj często bywa, korzysta z naszej sali, więc chcielibyśmy jak gdyby z tym nowym rokiem szkolnym, aby sala była już w pełni zmodernizowana.